Czy pamiętasz smak osiemdziesiątych lat? Czy pamiętasz styl, który modny wtedy był? Dzisiaj tak mi brak, brakuje tego tak, a ten cały kicz dziś nie przeszkadza mi. New Romantic w modzie był, z przodu długo.
Witam w dzisiejszym odcinku, w drugim sezonie serii od Komuny. Jak widzicie, tutaj się dużo nie zmieniło, tak naprawdę nic się nie zmieniło. Ta, ta sama budowla tutaj jest, ale tu już się zmieniło. Jak widać, yy, mamy tutaj zamiast świnie, mamy tutaj krowy, ale nie tylko to się zmieniło. Mamy trochę nowych maszyn. Jak zauważyliście, jest tu przyczepa, o taka, i chyba coś, co było bardziej, najbardziej chyba oczekiwane, trzydziestka. Tak, kupiłem trzydziestkę tutaj, nie pytajcie. No, chyba tak bardziej oczekiwany yy, ten, czyli drugi ciągnik. Pokażę wam go ten. Czekajcie, wejdźmy. Fajny ciągniczek. Mi się tam podoba. Jako drugi to taki początkowy to git. Mamy wóz konny. Pług trochę inny. Taki bardziej po, to, po dorywkę. No tutaj mamy Pottingerka, takiego samego jak wcześniej był. Siewniczek taki sam. Mamy inny rozsiewacz. Tak, wcześniej był ten kos, teraz mamy lejka. Nawóz, mamy tutaj, mamy tutaj rozrzutnik i chyba część bardziej taka spodziewana. Inaczej jest tutaj już zrobione, bo tutaj wcześniej jak było, tutaj były dla świń, a tutaj było właśnie zabudowa, żeby obornik był, a teraz jest tutaj. I jeszcze pewna rzecz, mamy cyklopa. Cyklop się tu nam przyda, żeby obornik załadować na rozrzutnik.
A dzisiaj trochę sobie porobimy trzydziestką, bo czemu nie? Paliwa nie wiem, czy nam starczy, bo ona trochę rże tego paliwa, ale jak nie starczy, to na spokojnie później na spokojnie zrobimy cięcie, weźmiemy. Dobra, teraz tak. No dobra. Więc sobie dzisiaj trochę porobimy trzydziestką, a dokładniej będziemy kultywatorować. O. Dobra. Podnosimy elegancko i jedziemy. No. Jestem zadowolony z... O, dziękuję. Jestem zadowolony z, ty, z tego w ogóle przebudowania, z tych nowych maszyn, z tego drugiego ciągnika jestem zadowolony. Tylko no, ta szyba. Ta. Ona większość tu psuje, ale to jest jak na razie nic. Um, poczekajcie na chwilę. Dobra. Musiałem wyciszyć telefon na wszelki. Trochę filmów nie było, ale kto widział y, posta, ten wie, że były przygotowania do tej serii. Z tą szybą, ty, z tą o, szybą będziemy musieli pokombinować. Może kolegi spytam, który potrafi ten, potrafi przerabiać mody, albo no raczej sam tego nie zrobię, więc trzeba będzie się spytać, jak będzie mógł. No jak nie, to tam nie będziemy na to patrzeć. Dobra. No także będziemy musieli coś poradzić z tą szybą.
Kurde, cofnęło mi się. Właśnie, tylko minus jest taki, że się boję, bo może nam paliwa nie starczyć. Bo powiem, że ta trzydziestka to mi zrobiła trochę wydatki te paliwowe, więc jest słabo. Trochę nasz bank poszedł do góry, znaczy opłaty w sumie za paliwo. Yy, no bo tak, no Władimirec to tyle nie pali co ta trzydziestka. Władimirec jest bardziej oszczędniejszy, mniej w ogóle pali. No, robota ładnie idzie. Nie ma co narzekać. Wiedziałem. Trzydziestka właśnie. To, to są uroki trzydziestki, tak jak mówiłem. To są uroki trzydziestki, ona tylko żre. Dobra, my lecimy po paliwo. Witam. Jesteśmy już. Zatankowaliśmy i możemy jechać już w końcu i dokończyć robotę. Już w ogóle to będzie pierwszy odcinek już z intrem do tej serii, więc będzie ciekawie. Teraz tak bardziej to Władimirec będzie już do lepszych tych prac, czyli takich mniejszych, a raczej tak bardziej głównym ciągnikiem to już jak na razie ta trzydziestka chyba, że coś, znaczy na pewno w tym sezonie, na pewno w trzecim sezonie może coś wleci, a te ciągniki będą w sumie robić porówno, bo w sumie tak, tak szczerze to i tak mają prawie tyle samo koni mechanicznych.
Niedługo, znaczy w następnym odcinku będziemy kosić, więc tak trochę minus jest taki teraz tego filmu, że mi powiadomienia z Messengera przychodzą, więc trochę słabo. Więc jak będzie takie jakby powiadomienie przychodziło, to nie zwracajcie na to uwagi. Dobra. Po filmie dla was robię to intro. Wyślę sobie na telefon, przerobię, znaczy dodam jakąś muzykę, posklejam i będzie git. Kurde. Jeszcze. Poczekajcie. Dobra. No ładnie, wszystko git. Nie zapycha się, bo nie ma czym. Jakbyśmy po ściernisku jeździli z kultywatorem, to tak, tam by się zapychało, ale nie. Było rane. Przyjechał sąsiad, bo yy, tamten pług, co wcześniej mieliśmy, korpus się złamał. Nie było po co tego spawać, bo byśmy jeszcze źle pospawali i by było. Więc sąsiad przyjechał, o, wyorał, yy, tam stówę wziął, niestety, niestety stówę. I o stówę jesteśmy, no, za, no w tyle, no, bo dałem temu, dałem sąsiadowi się przejechać, korpus złamał i tak w ogóle to sąsiad, do którego jechaliśmy w zimę, też mu poodśnieżać. Yy, on też troch-, on też sobie trochę po inaczej zrobił, wyremontował chałupę.
Tylko w środku wyremontował niestety. Trochę się przebudował. Więc w następnym odcinku będziemy mogli do niego pojechać. A teraz kończymy robotę, bo tu już nam nie zostało dużo. Trochę pola nam się jakby trochę pól dokupiliśmy. Na przykład tego w tamtym sezonie nie było. Tego pola, bo było inne. Powiem wam, że ta kabina jest fajna w lato. W zimę już nie do końca, albo gdy pada deszcz. Więc pewnie może założymy tutaj na górę plandekę, żeby nie było. Ładnie kierunkowskaz. Hopa. Cyk. Szósty bieg. I jedziemy. To jest tak dokładniej, to jest Ursus C trzysta trzydzieści, C trzysta trzydzieści M. To nie jest zwykła trzydziestka. Powiem wam, że będziecie mieli w ogóle przepiękną miniaturkę. Znaczy zdjęcie przepiękne, a trochę trzeba będzie inaczej zrobić miniaturkę. Dobra, tutaj włóżmy. Trzydziestkę też tu dajmy. No i dobra. No to by było w sumie na tyle z dzisiejszego odcinka. Zapoznaliście się z przebudową gospodarstwa, z nowymi maszynami. No i co, no nie będę przedłużać już końca, bo jeszcze tam macie kilka filmów do obejrzenia pewnie, już sobie wybraliście. Więc ustawmy się ładnie.
Do zobaczenia w następnym odcinku. Na razie, cześć.